W Boldare pracuję już niemalże 5 lat.
W Boldare pracuję 6 lat.
Pracuję tutaj około 4,5 roku. Głównie pracujemy nad produktami webowymi dla klientów z zagranicy. Stack technologiczny, który wykorzystujemy, jest zależny od wymagań klienta, wymagań biznesowych aplikacji.
Zazwyczaj stawiamy nasze serwisy w oparciu o Spring Boot, który gada potem z bazami danych takimi jak Mongo, Postgres, Elasticsearch. Serwisy rozmawiają ze sobą z kolei za pośrednictwem kolejek w oparciu o serwer Kafki. Projekty dla naszej wygody lubimy sobie deployować na Dockerze.
Również współpracujemy z platformami chmurowymi, takimi jak AWS, Google Cloud, Azure.
Żeby zachować wysoką jakość kodu, staramy się korzystać z procesów oraz narzędzi takich jak code review lub statyczna analiza kodu.
Jesteśmy fanami książki Clean Code pana Roberta Martina.
Pracujemy zespołowo, żaden programista nie jest zostawiony sam sobie.
Jeżeli przystępujesz do edycji jakiegoś kodu, zostaw go w stanie lepszym niż go zastałeś. Dzięki temu unikamy długu technicznego.
Do naszego zespołu szukamy osoby na pewno sprawnej technicznie, chcącej uczyć się odpowiednich technologii i stosować je w odpowiednich sytuacjach.
Szukamy doświadczonej osoby, która rozumie wymagania biznesowe klienta oraz jest otwarta na nowe technologie.
Także osoby chętnej do dzielenia się wiedzą, ponieważ to jest chyba jeden z najfajniejszych sposobów na naukę.
Na co dzień potrzebujemy dobrze się komunikować, czyli umieć współpracować w zespole, umieć przekonywać się do zastosowania konkretnych rozwiązań. Chcemy też wspierać naszych klientów w podejmowaniu decyzji, czyli potrzebna jest pewna proaktywność i umiejętność rozmawiania choćby z klientem.